Jesteśmy na korcie centralnym w Szczecinie. Pekao Szczecin Open, finał naszego challengera. Wiktor Hanescu, Rumunia, Inigo Cervantes, Hiszpania. 6-4, 5-4. Podaje Hiszpan być może ostatni gem tego pojedynku. Kłania się Państwo Jakub Kowalski. Oklaski zrywają się, żeby zagrzać do boju obydwu tenisistów. Godzina 40 minut gry za nami. Podaje Cervantes. Nie dziwmy się tym oklaskom. Bardzo dobry mecz, jak na finały szczecińskich challengerów przystało.
15-0, 15 love.
Publiczność chciałaby, żeby spotkanie trwało jak najdłużej. Zanosiło się w drugim secie na to, że nastąpi w nim szybkie rozstrzygnięcie, wysokie prowadzenie Cervantesa. Odrobił straty Hanescu. Jest o gem od wygrania tego spotkania. Rumun rozstawiony w Szczecinie z numerem 5. Tym razem bezradny wobec asa serwisowego.
30-0,
Niewiele ich w wykonaniu Hiszpana, ale ten akurat przyszedł w najlepszym dla niego momencie.
30 love.
Tym razem znowu świetne podanie. Nie as, nie wygrywający serwis,
40-0, 40 love.
ale wystarczająco celnie i mocno zagrana piłka, żeby zbudować na niej akcję dającą punkt. 40-0 w tym gemie prowadzi Cervantes.
Game Cervantes.
Kolejny as, łatwo, niecałe 2 minuty zajęło wygranie Cervantesowi tego gema po 5. Wracamy do równowagi.
4-5, 5 games 10.
W pierwszym secie również Hiszpan wysoko prowadził, odrobiona strata przez Hanescu, kopia w drugiej partii. Cóż to znaczy doświadczenie 31-letniego Rumuna wobec młokosa, jakim jest 22-letni jeszcze Inigo Cervantes.
Court.
Podaje Wiktor Hanescu.
15-0. 15 love.
Często w tych długich wymianach nie wytrzymuje nawet nie tyle fizycznie, ile chyba z braku cierpliwości Inigo Cervantes. Gdy piłka kilkanaście razy przefrunie nad siatką, to on najczęściej psuje uderzenie zza końcowej linii. Trzeba jednak przyznać, że świetnie się broni, biega do większości piłek zagrywanych przez Rumuna, ale czasami, tak jak i w wypadku tej akcji, na niewiele się to zdaje.
30-0. 30
Przypomnijmy, stawką finału 18 tysięcy dolarów, 125 punktów w rankingu ATP. Jest się o co bić, stąd tak zażarty bój. 30-0 prowadzi Hanescu.
30-15.
Piłka zawadziła o taśmę, co wytrąciło trochę Hanescu z rytmu, być może dlatego ten forehand minimalnie, ale jednak wyrzucił poza kort.
13-15.
30-15.
Out. 40-15. 40-15.
Autowa piłka w wykonaniu Cervantesa, miał chyba wątpliwości, podchodził do siatki. Zdecydowana postawa sędzi tego meczu Gabrieli Załogi, naszej najlepszej eksportowej pani arbiter, która mamy tę przyjemność sędziuje również finał w Szczecinie. Wątpliwości nie było. 40-15. I gem.
Game Hanescu.
I gem w wykonaniu Hanescu prowadzi 6-5. Podawać za chwilkę będzie Cervantes. To jest jego ostatnia szansa na utrzymanie się jeszcze w tym finale.
Hanescu prowadzi 6-5. 6 games to 5.
6-4, 6-5, 6-5. Przypomnijmy stan tego pojedynku. Dwa ostatnie gemy, które razem oglądamy, utrzymane przez zawodników podających, aczkolwiek spotkanie rozpoczęło się od kilku przełamań. Dość nerwowy początek, obydwaj szukali jeszcze swojego rytmu.
Jak widać, szybciej i lepiej odnalazł się w tym finale Wiktor Hanescu. Wspominaliśmy o tym, rozstawiony z numerem 5, nie najwyższym, aczkolwiek Filippo Volandri, Włoch z numerem 1, dość szybko poddał spotkanie w pierwszej rundzie. Bolał go bark. Björn Phau, Niemiec z numerem 2, w ogóle nie przystąpił do gry, również tłumaczył się kontuzją. Do ćwierćfinału dotarł numer 4 Jerzy Janowicz. Bardzo liczyliśmy na lepszy występ, ale on również pod koniec sezonu narzekał na zdrowie, wycofał się z kolejnego turnieju w kolejnym tygodniu.
Time.
Nie mógł u nas również i wspiąć się na wyżyny swoich umiejętności z numerem 4. Albert Montañez, dziewiąty raz w Szczecinie, niestety tym razem bez powodzenia i właśnie z numerem 5 Wiktor Hanescu. 31 lat, jeden wygrany turniej ATP w karierze, ćwierćfinał Roland Garros przed kilkoma laty, w którym miał przyjemność zmierzyć się z samym Rogerem Federerem, wielokrotny reprezentant Rumunii w Pucharze Davisa, wieloletni numer 1, jeśli idzie o tenisistów rumuńskich, utalentowany, doświadczony zawodnik. O krok, o jednego gema od wygrania finału Pekao Szczecin Open 2012. Drugie podanie Cervantesa. Dobra akcja, próbuje zmuszać do biegania Rumuna. To chyba jedyny sposób na to, żeby wytrącić mu z ręki jego największe atuty, czyli właśnie uderzenia zza końcowej linii.
15 all. 15 love.
Przepięknie, bo stylowo, przepięknie, bo skutecznie. Może nawet to przede wszystkim grający zawodnik. Miło na niego patrzeć, nie ma już wielu tak stylowych graczy na światowych kortach. Tym razem skuteczna akcja Rumuna po 15.
4 15. 15 all.
Trzy piłki od końcowego triumfu jest Wiktor Hanescu. Utrudniać będzie mu to podający Inigo Cervantes. Być może oglądamy już ostatnie piłki tegorocznego finału Pekao Szczecin Open.
Piękna wolejowa, nieczęsto zdarzająca się akcja w wykonaniu Hanescu. 15-30, dwie piłki od meczu.
15-30.
Ten, który na korcie wydaje się być oazą spokoju, rzadko się uśmiecha.
15-30.
Pytaliśmy na konferencjach prasowych dlaczego, ale odpowiedź była banalnie prosta. On po prostu jest skoncentrowany, maksymalnie skupiony w trakcie trwania pojedynku na celu, który stawia sobie przed każdym meczem. Tym celem jest zwycięstwo, tak i tym razem. Uśmiechnie się pewnie po wygraniu ostatniej piłki podczas ceremonii dekoracji. Jeszcze dwie piłki. Sprytnie przeciwko nogom zagrał Cervantes, uratował punkt po 30.
4-30.
W olbrzymich tarapatach Hiszpan świetnie biega, świetnie walczy.
30 all.
Lubimy takich zawodników na korcie, nie odpuszczających do ostatniej piłki. Wygląda na razie jednak na to, że o włos lepszy w tym finale jest Wiktor Hanescu. Świetny return Rumuna po drugim serwisie Hiszpana wystarczył do zdobycia punktu i oto, proszę Państwa, po 2 godzinach walki, przy rzęsistych oklaskach 3000 ludzi zgromadzonych na pełnych trybunach w Szczecinie i w pełnym słońcu.
30-40. 30 40.
Pierwszy mecz ball finałowego pojedynku Pekao Szczecin Open 2012 podaje Cervantes. Serwis trafił, ale niestety kolejne uderzenie w tej akcji wylądowało w siatce i oto wynik 6-4, 7-5.
Game Hanescu. 6-7, 7-5. 6-4, 7-5.
Mistrzem Pekao Szczecin Open gry pojedynczej jest Wiktor Hanescu, Rumunia. Kibice dziękują obydwu zawodnikom, to było wspaniałe widowisko.
Wiktor Hanescu, jubileuszowy 20. mistrz Pekao Szczecin Open.
I oto mistrz w podziękowaniu dla kibiców, którzy wyraźnie go wspierali nie tylko dzisiaj, ale i przez cały turniej. Wspominaliśmy o tym pięknym tenisie, jednoręcznym backhandzie.
Brawa, proszę Państwa, pokonanego Inigo Cervantes.
Lubią kibice patrzeć i lubimy my na takich zawodników.
Jeszcze usłyszymy o tym tenisiście.
Stąd brawa, stąd jakże należne oklaski.
Proszę Państwa, za chwilę ceremonia nagrodzenia
Cieszymy się, cieszymy się, że to właśnie Rumun Hanescu wygrał. Ten turniej wpisuje się jako 20.
finalistów turnieju, zwycięzcy pokonanego.
zwycięzca w 20-letniej już historii turnieju szczecińskiego.
Proszę jeszcze chwilę z nami pozostać, to bardzo szybko zostanie wszystko zorganizowane.
Gratulujemy, cieszymy się i dziękujemy Państwu za uwagę, za ten tydzień spędzony z nami na kortach w Szczecinie. Do zobaczenia za rok. Kłania się Jakub Kowalski.